Witam wszystkich serdecznie. W tym nagraniu chciałbym Wam przedstawić podsumowanie produkcji energii elektrycznej z mojej fotowoltaiki w styczniu 2022 roku. Dla osób, które są nowe na tym kanale, krótkie informacje. Moc moich paneli to 4,14 kWp. Jest to 12 paneli ułożonych dwa stringi po 6 paneli na dachu. Dach jest skierowany mniej więcej na południe pod kątem około 40 stopni. Stringi są przegrodzone, jak widzicie na tym małym zdjęciu, taką facjatką, która rzuca cień. Dane, które przedstawiam, są z panelu Growatta i z Tauron e-licznik. Na pierwszym wykresie przedstawiłem produkcję, którą pokazał mi inwerter i autokonsumpcję. W styczniu 2022 produkcja na inwerterze wyniosła 73,6 kWh, a rok temu w styczniu było to 66,6, czyli ten styczeń jest lepszy od poprzedniego o 7 kWh. Jeżeli chodzi o autokonsumpcję, też była troszeczkę większa. W tym styczniu było to 25,2 kWh, a rok temu było to 22,4. Na kolejnym wykresie pokazuję łączne zużycie prądu w moim domu miesięcznie. No i tutaj się utrzymuje taki troszeczkę trend wzrostowy. W styczniu ubiegłego roku było to niecałe 300 kWh, dokładnie 297,9. Natomiast w chwili obecnej jest to blisko 40 kWh więcej, bo 336,7 kWh. Ale w listopadzie doszedł taki nowy sprzęt elektroniczny w domu i podejrzewam, że on też mógł się troszeczkę przyczynić do tego większego zużycia prądu. No i było troszeczkę puszczanej farelki. W lutym już nie jest farelka puszczana, zobaczymy, jak będzie wyglądał luty w porównaniu do lutego poprzedniego roku. Na tym wykresie prezentuję energię oddaną do sieci, energię pobraną z sieci i bilans. W styczniu 2021 to są te ostatnie słupki. Energia oddana to 48,4 kWh. Jest to więcej niż rok temu, kiedy to było 44,2. Jeżeli chodzi o energię pobraną, no to też więcej, 311,5. Rok temu było to 275,5 i bilans po uwzględnieniu tego opustu, no to styczeń zamknąłem na minusie minus 272,8 kWh. Rok temu było to minus 240,1. Także widać, że to zużycie prądu jest, pomimo delikatnie lepszej produkcji, i tak minus jest większy, dlatego że zużycie prądu jest większe.
Na tym wykresie pokazuję bilans i bilans sumarycznie. Bilans sumarycznie to jest dla danego okresu rozliczeniowego. Ja nowy okres rozliczeniowy rozpocząłem w październiku 2021, no i ten czerwone słupki to są właśnie od października 2021. Październik był na plusie 59,8 kWh. No tutaj już listopad już był na minusie, grudzień jeszcze większy i styczeń trochę mniejszy ten minus, ale sumarycznie jestem na minusie w chwili obecnej minus 741,3 kWh. Czy lepiej niż w poprzednim roku, to pokażę za chwilę. Tutaj jeszcze kWh do kWp, coś co pokazuje, z jaką sprawnością pracuje nasza instalacja. W moim przypadku w styczniu 2021 było to 17,8 kWh do kWp. Lepiej niż rok temu, rok temu było to 16,1. No i zaczynamy nowy rok, także będę również pokazywał kWh do kWp narastająco. W zeszłym roku osiągnąłem 929,1 kWh do kWp. Zobaczymy, jak to będzie w tym roku. Styczeń już jest lepszy. Mam nadzieję, że generalnie cały rok będzie lepszy. A tutaj już takie porównanie na jednym slajdzie. Produkcja na inwerterze lepsza w styczniu 2022 do stycznia 2001 o 7 kWh. Zużycie, no niestety tutaj na czerwono, bo jest gorzej, czyli zużycie jest większe o 38,8 kWh. Bilans jest gorszy, bilans miesiąca po uwzględnieniu tego opustu 20%. Bilans jest na minusie, minus 32,7 kWh. A jeżeli chodzi o bilans sumarycznie, no to rok temu zamknąłem styczeń z lepszym bilansem sumarycznym. W chwili obecnej jest gorzej, ale niewiele, minus 2,3 kWh. Ale to za sprawą dobrego października, no i teraz styczeń też troszeczkę był lepszy. Także generalnie mi bilans sumarycznie wychodzi prawie że identyczny. Zobaczymy, jak będzie dalej w kolejnych miesiącach. To tyle, co chciałbym Wam pokazać. Jeżeli macie jakieś sugestie dotyczące tych wykresów, to proszę dajcie znać w komentarzach. Jeżeli Wam się podobają moje podsumowania, proszę o lajka i o subskrypcję. Dziękuję za uwagę i do zobaczenia.